Dobra, lecimy dalej. Panie starosto, jeżeli zostanie pan wybrany ponownie starostą, jakie stawia sobie pan priorytety na kolejne 4 lata?
Na tą kadencję, która się kończy, a na początku wiadomym było, że rozpoczyna się pewien horyzont finansowania unijnego, priorytetem było wykorzystanie maksymalnie, w sposób maksymalny tych środków zewnętrznych. W chwili obecnej te środki wiemy, że są w znacznym stopniu już zagospodarowane i rok 2011 na 14, 15 będzie poniekąd pewną niewiadomą co do możliwości finansowych. Aczkolwiek zadania, które powiat ma do zrealizowania, są jasno określone. I w chwili obecnej to powiem tak, że moim założeniem byłoby głównie no ale tu wchodzimy właśnie ten problem ziemski, nieziemski. Umocnienie czy rozbudowa systemu szkolnictwa ponadgimnazjalnego, bo ono istnieje. Istnieje, jest, ale w chwili obecnej ma pewne trudności w związku z wysysaniem młodzieży z terenów powiatu do placówek oświatowych miejskich. I trzeba sobie odpowiedzieć, czy na terenie powiatu mają funkcjonować szkoły ponadgimnazjalne, czy je zlikwidować na rzecz tych, które są na terenie miasta. Uważam, że tak jak toczyła się nie tak dawno batalia o szkoły podstawowe, o to, że były likwidowane, że tu społeczności lokalne broniły tych placówek, podobnie może być w odniesieniu do szkolnictwa ponadgimnazjalnego. I uważam, że moim zdaniem te szkoły powinny funkcjonować, powinny być w Dukli, powinny być w Jedliczu, w Iwoniczu, dlatego że oprócz tej powiedzmy, no nie powiem misji kształcenia, to również one spełniają tą misję taką, czy zadanie, funkcję kulturotwórczą. I one powinny być, ale no właśnie, w tym systemie, jaki jest w tej chwili, borykamy się z dużymi problemami. Już w tej kadencji zaczęliśmy tą politykę takiego dofinansowywania tych naszych placówek, modernizowania, inwestowania w obiekty, ale przede wszystkim, jeśli jest to kształcenie na przykład zawodowe, żeby to kształcenie odbywało się no, na wysokim poziomie poprzez doposażenie warsztatów Tych zawodowych, żeby to był sprzęt na miarę czasu obecnego, bo nie można anachronicznie kształcić i zawodu młodzież, która na starych tego typu jakichś tam przykładowo szlifierkach, tokarkach uczy się zawodu, kiedy świat idzie na tokarki numeryczne. My idziemy w tym kierunku. Nie jest to proste, więc to jest priorytet dla mnie. Uważam, że powinniśmy tą młodzież z naszego terenu, jest to 110 tysięcy mieszkańców, generalnie patrząc, w znacznej mierze zatrzymać tam, gdzie są te nasze szkoły. To jest jeden priorytet. Drugi, no to jest kwestia funkcjonowania, ale to nie od nas zależy, Powiatowego Urzędu Pracy i tego, co poprzez ten Urząd Pracy można zrobić dla bezrobotnych. Miasto Krosno, i tu tak, jesteśmy znów w pewnym zespolonym organizmie. Urząd Pracy jako urząd dla pomocy dla osób bezrobotnych obejmuje i powiat, i miasto. Miasto Krosno szczyci się niskim bezrobociem. Powiat jest wyższy procent, ale bierze się średnią. Więc ta średnia pokazuje, że generalnie w powiecie nie ma wielkiego bezrobocia, bo są statystyki. No znów te sławetne statystyki. Z jednej strony mamy sondaże, tu są znowu statystyki średnie. Pokazują, że w powiecie nie ma wielkiego bezrobocia, czyli te instrumenty, które mogą służyć wsparciu, no, niwelowaniu tego bezrobocia, no, są ograniczone. Chciałbym tutaj no, wprowadzić ten mechanizm rozdzielenia, żeby był jasny i czytelny. Ja gratuluję panu prezydentowi Przytockiemu, że w mieście Krośnie jest takie niskie bezrobocie, ale jesteśmy jednak mimo wszystko żyjący na pewnym ograniczonym terenie, przenikającym się wzajemnie, mający wspólne interesy i tutaj nie można ograniczać tak, że miasto Krosno jest dobrą enklawą dobrobytu, a powiat, no niech sobie radzi jak chce. Chciałbym, żeby te wskaźniki, które są brane centralnie, były jednak zauważone, czyli rozdzielenie. To jest moje pobożne życzenie. Nie wiem, jakich mechanizmów użyć, ale chciałbym, żeby jednak było rozdzielenie tego, co jest, jeśli administracyjnie funkcjonujemy odrębnie, to dlaczego w tym akurat przypadku jest to jeden organizm? No, może za bardzo za wiele tłumaczę, ale szanowni Państwo, jeśli miasto Krosno jest na prawach odrębnych, Grodzkie, gmina Grodzkie wydzielone, nie wchodzi w strukturę powiatu. Powiat jest odrębnym organizmem. To dlaczego, jeśli mówimy o bezrobociu, o rozwoju, o pewnych mechanizmach, które powinny stymulować rozwój, czy wspomagać, czy zmniejszać bezrobocie, bierzemy w jeden kocioł, w jeden worek. Nie ma rozgraniczenia. Jest miasto, jest powiat, jest całość, bierzemy średnią, aha, średnia i są pieniądze. Więc to są priorytety dla mnie. Szkolnictwo i bezrobocie.
Zaraz wrócimy do momencik, bo Zaraz wrócimy.
A bezrobocie, jeszcze chcę powiedzieć, bezrobocie to są te mechanizmy, które są prorozwojowe, wspierające tworzenie nowych miejsc gospodarczych.
Pytanie na temat szkolnictwa. Pytanie na temat szkolnictwa. Czy pan uważa, że idziemy na ilość, czy idziemy na jakość?
No właśnie, ja miałem pana zapytać, czy pan uważa, że trzeba doposażać właśnie placówki,
Bo z tą ilością...
czy nie wypadałoby jeszcze utworzyć jakieś szkoły?
Przede wszystkim doposażać, aczkolwiek powiat jest tutaj, no, to jest bardzo dobre pytanie. Z tej kadencji jest przykład doskonały, myślę, na to pytanie, czy tworzyć nowe szkoły. Na pewno to nasze rozwiązanie jest takie nowatorskie, nie znajduję przykładu, przynajmniej tu z terenu województwa, na utworzenie szkoły o tego typu charakteru.
Absolutnie nie.
Ja mówię o naszej szkole zawodowej, która funkcjonuje przy ośrodku szkolno-wychowawczym OHP w Iwoniczu. Wcześniej młodzież to jest specyficzna młodzież, która jest kierowana zazwyczaj przez sądy rodzinne i tego typu podobne instancje do takiego ośrodka szkolno-wychowawczego. Jest to, mówiąc krótko, trudna młodzież. Z rodzin patologicznych, no może z dobrych rodzin, ale która zeszła na nieodpowiednią drogę. I ta młodzież powinna pobierać wedle <laughs> ustawodawstwa polskiego, ukończyć szkołę. I to odbywa się często z opóźnieniem. Jest to młodzież kilkunastoletnia, a jeszcze chodząca na przykład do gimnazjum, no, nie mówiąc już o szkole później ponadgimnazjalnej. Zasadniczo każda szkoła, również z terenu tutaj Krosna, broni się przed taką młodzieżą. Dlaczego? No znów wchodzimy w te słynne słupki, te statystyki, wyniki. No i każda szkoła chce mieć jak najlepsze wyniki. Zdawalności, ocen, przechodzenia zdawalności z klasy do klasy. No a ta młodzież jednak zaniża, no więc <laughs> każdy dyrektor, o nie, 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 nie. Lepiej, żeby to nie do mojej szkoły, gdzieś tutaj. No co z tą młodzieżą zrobić? I myśmy taką sytuację, mając na terenie powiatu, utworzyli szkołę specjalnie dla tej młodzieży. Jest to szkoła działająca w Iwoniczu. I to jest wyjście naprzeciw potrzebom.
Utworzenie, bo jest taka potrzeba. Natomiast generalnie uważamy, że trzeba iść w jakość, czyli doposażenie. W tym roku na przykładzie tylko trzech szkół mogę powiedzieć, w tym roku wyasygnowaliśmy oczywiście poprzez projekty środków zewnętrznych w sumie ponad 1 200 000 złotych na doposażenie. Jest to zespół szkół w Jedliczu, jest to liceum ogólnokształcące w Jedliczu i jest to zespół szkół w Iwoniczu na dole, czyli dawny rolnik, bo to te nazwy to teraz wiele nie mówią, te numery, czyli dawny zespół szkół rolniczych w Iwoniczu, bo mamy również w Iwoniczu tak zwany gastronomik, też popularnie nazywany, zespół szkół zawodowy, to jest imieniem Armii Krajowej w Jedliczu i Liceum Ogólnokształcące imieniem Marii Konopnickiej.
Mhm. Mechanik.
Tam przeznaczyliśmy w sumie ponad 1 200 000 złotych na doposażenie. No ten zespół szkół w Jedliczu, no to co powiedziałem, tokarka numeryczna. CKP Krośnieński, przypuszczam, że nie ma takiej tokarki. Mamy porozumienia zawarte z zakładami dwoma, żeby młodzież nabywała swoich umiejętności, doświadczeń nie na warsztatach, co jest też ważne, ale w normalnym zakładzie produkcyjnym. Kiedyś to była norma, kiedyś, ale to było kilkanaście lat temu.
Teraz brakuje zakładów.
Teraz młodzież praktycznie, jeśli już nabywa tych umiejętności zawodowych, no choćby znowu wrócę do CKP-u Krośnieńskiego, to na warsztatach. My natomiast szukamy takiego przetarcia dla młodzieży również w zakładach, żeby zobaczyli namiastkę tego, co jest wymagane. Dodatkowe kursy, oprócz tego, co w szkole nabywają w ramach tego planu edukacyjnego. Dodatkowe kursy i szkolenia, na przykład spawalnicze. Ja się na tym nie znam, magii, jakieś inne te urządzenia. Po to, żeby ta młodzież, kończąc szkołę, znalazła pracę. Kolejny na przykład kurs języka niemieckiego czy angielskiego, ale techniczny, nie potoczny. Nie szukam hotelu, co jest też ważne i niech ona się ta młodzież uczy również potocznego czy umiejętność posługiwania się językiem, ale również w zakresie technicznym, czyli takim, jakim zdobywa kształcenie.
Ale bez potocznego nie ma dojścia do technicznego.
Szlifierz, spawacz, tokarz, żeby on posiadł umiejętność języka w tym zakresie, niemieckiego, angielskiego. Idziemy w takim kierunku. Nie chcę przytaczać kolejnych przykładów, ale to, co powiedziałem. Czujemy oddech, a mało z tego, to nie tylko oddech, tylko to wysysanie młodzieży z terenów powiatu do szkół krośnieńskich. No można powiedzieć, że jest to normalne.
Właśnie w tym kontekście.
No ale to, co powiedziałem, należy sobie zadać pytanie, czy w związku z tym musimy się pogodzić na likwidację tych szkół, które oprócz tej możliwości kształcenia dla młodzieży z tych terenów, często niebogatych rodzin, czy mamy się zgodzić na to, żeby zlikwidować?
Nie ale tylko dokończę ten temat. Wie pan co, bo ja zastanawiam się nad...